Cześć, witam Was ja, nowy80 Retro, i jednocześnie zapraszam Was na serię poświęconą grze Silent Service. Jest to wybitny symulator okrętu podwodnego na 8-bitowe maszyny oraz na 16-bitowe komputery. Ta seria będzie się składała z około 10 odcinków. Będę chciał ten symulator rozebrać na części pierwsze, jak wyglądała taktyka walki okrętów podwodnych z konwojami, jaką taktykę stosowano podczas II wojny światowej, jakim dysponowano sprzętem, jak to zostało oddane na 8-bitowych platformach. Głównie będę grał na Atari 8-bitowym, jednak będę chciał też pokazać inne platformy, takie jak Spectrum, Amstrad, Commodore. To wszystko znajdziecie w tej serii odcinków. Tytuł jest wybitnym symulatorem zrealizowanym przez moją ulubioną firmę MicroProse oraz przez Sida Meiera. Ten człowiek był odpowiedzialny m.in. za takie tytuły jak F-15, Steel Eagle oraz właśnie Silent Service. Przy pierwszym podejściu do tego tytułu pokazałem, jak wygląda wersja na 8-bitowe Atari. W kolejnych odcinkach będę chciał pokazać, jak te wersje wyglądały na innych platformach, co zawierało samo pudełko. To, co widzicie teraz w tle, to jest wersja na Amstrada oraz tytuł na samej dyskietce trzycalowej, która była naprawdę bardzo toporna i odporna na wszelkie <laughs> ingerencje zewnętrzne. Sami zobaczcie, jak to wygląda. Sam tytuł na początku lat 90. zrobił na mnie kolosalne wrażenie. Na osiedlu, na którym mieszkałem, miałem kilku kolegów, którzy mieli również Atari i zagrywaliśmy się w wakacje przez ładnych kilka tygodni każdego dnia. Ten pierwszy odcinek będzie zawierał główne zasady samej rozgrywki, bez wdawania się w szczegóły, oraz zostanie zakończony jak każdy następny odcinek atakiem na konwój lub realizacją któregoś z patroli dostępnego w samej grze. Jednocześnie odsyłam do instrukcji, którą przygotowałem w portalu retronagazie.eu. Sam link jest dostępny pod tym materiałem wideo. Przechodząc do samej gry, omijam praktykę i przechodzę od razu do ataku na konwój.
Następnie wybieram opcję pierwszą, najłatwiejszą, 1942 rok, atak na pojedynczy zabłąkany statek. Ukazały nam się opcje realistyki w samej grze. Ja odsyłam w tym miejscu do instrukcji, którą napisałem na retronagazie.eu. Jednocześnie wybieram opcję jak najbardziej realistyczną. Jedynie czego nie będę robił, to nie będę określał kąta ataku dla torped, nie będę tego wyliczał sam. Oczywiście w jednym z kolejnych materiałów, gdzie zajmiemy się samą bronią dostępną w grze, będę chciał pokazać, w jaki sposób wyliczać kąt natarcia torped, tak żeby one trafiały i dosięgały celów. Sama obsługa mechanicznego komputera służącego do wprowadzania koordynat poszczególnych celów jest dosyć skomplikowana, co świadczy o klasie i realistycznym podejściu programistów do tej gry. Samą misję zaczynam od zanurzenia, literka D jak dive. W świetle dziennym statek, który zauważy okręt podwodny, a jest to jednostka dużo szybsza, ma możliwość uniknięcia kontaktu. W czasie zanurzenia naciskam Enter, aby zatrzymać ten proces. Wtedy zostaję na danej głębokości, co jest dla mnie najistotniejsze, aby głębokość nie była większa niż 44 stopy. Poniżej tej głębokości mamy możliwość wysunięcia peryskopu, literka P, następnie Shift plus 3 przenosimy się na widok peryskopu, lokujemy cel na peryskopie, literka I, identyfikacja i wprowadzenie danych do komputera mechanicznego odpowiadającego za kierowanie torpedami, literka P, odpalenie samych torped. Jedyne, co nam pozostało, to czekanie, aż torpedy dosięgną celu. Główne ekrany, po których poruszamy się w grze, to jest mapa, czyli Shift plus 1, widok z peryskopu, Shift plus 3, widok tablicy przyrządów to jest Shift plus 4, informacje o uszkodzeniach to jest Shift plus 5, sam Shift i plus to jest przejście na mostek okrętu, o ile jesteśmy wynurzeni, oraz Shift plus 2 to jest kontynuacja patrolu lub zakończenie ćwiczeń. Cel misji został zakończony. Zatopiliśmy 4100 ton. Jedyne, co nam zostało, to wprowadzenie swojego imienia na listę zwycięzców. Następnie wybieramy drugą misję z opcji ataku na konwój.
Wracając do listy punktacyjnej, czyli ilości zatopionych ton statków czy okrętów przeciwnika, była to typowa nomenklatura używana w czasie II wojny światowej, która określała status danego kapitana, danej jednostki, więc odnoszenie się do ilości zatopionych ton jest bardzo adekwatne i zgodne z realiami, które były w czasie II wojny światowej. Wracając do kolejnej misji, ustalamy kurs przechwytujący sam konwój. Stopień pracy silników okrętu określamy, wciskając na klawiaturze 1, 2, 3 lub 4. Strzałkami lewo, prawo zaczynamy obracać okrętem, ustalając jego kurs. Aby zatrzymać dany kurs, naciskamy klawisz Enter. Kurs w okolicy 200 stopni, czyli tak naprawdę kurs południowo-zachodni, będzie kursem do przechwycenia tego konwoju. Aby konwój nie zaczął uciekać czy zygzakować, nie może nas zauważyć, więc musimy się zanurzyć, naciskając klawisz D. Wchodzę na głębokość peryskopową, w moim przypadku jest to 30 stóp. Zmieniam tryb pracy silników, naciskam cyfrę 2. Dlaczego? W zanurzeniu woda stawia większy opór okrętowi, automatycznie w zanurzeniu płyniemy wolniej niż na powierzchni. Stąd, aby zachować daną prędkość, którą mieliśmy na powierzchni, musimy wziąć pod uwagę, że jesteśmy w zanurzeniu i zwiększyć ciąg pracy silników elektrycznych. Przeprowadzając atak na jednostki przeciwnika, zaczynamy od ataku najdalej oddalonego statku. Dlaczego? Jeśli zaatakujemy te najbliższe, wybuch torpedy automatycznie zaalarmuje statki znajdujące się dalej od naszego okrętu podwodnego i one zmienią kurs, zaczną zygzakować, zaczną uciekać, co nie jest dla nas dobrą opcją. Ilość torped znajdujących się w wyrzutniach jest oczywiście ograniczona. Samo przeładowanie torped trwa dłuższą chwilę. Tak więc jeśli nie zniszczymy wszystkich statków w konwoju, mamy możliwość skorzystania z działa pokładowego. Te pierwsze misje są na tyle proste, że konwoje nie mają obstawy, czyli nie pływają w konwojach korwety czy niszczyciele. Także spokojnie możemy się wynurzyć i takie statki zaatakować. W kolejnej misji, którą pokażę, sprawa już nie będzie tak prosta ze względu na fakt, że konwój już będzie ochraniany. Ta ochrona będzie dosyć ograniczona i słaba, ale zostanie wprowadzony właśnie nowy element, co diametralnie musi zmienić naszą taktykę w podejściu do konwojów. Już w tych pierwszych misjach zaczynam mówić więcej o taktyce rozgrywki. Później będzie to dużo bardziej skomplikowane. Jednocześnie przypominam, że cały czas mówimy o programie, który powstał w latach 80., który zajmuje niecałe 64 kilobajty, dokładnie 48 kilobajtów. Tak więc sami możecie zobaczyć i sprawdzić, jak ten program jest dobrze zrobiony, jak wiele elementów zawiera, ile tak naprawdę frajdy może sprawić grającemu, a uwierzcie mi, to dopiero początek. Zacząłem niszczyć japońskie statki używając działa pokładowego, literka G będąc w wynurzeniu. Jeśli widzimy, że strzały padają przed statkiem lub za statkiem, mamy możliwość skoordynowania kąta natarcia wystrzeliwanych pocisków, naciskając Shift plus znak większości lub znak mniejszości, w zależności czy chcemy, aby pociski uderzały dalej czy bliżej. Uwielbiam odgłos silników diesla pracujących na maksymalnych obrotach. Dzieje się to dlatego, że nacisnąłem klawisz 4 na klawiaturze Atari. Będę chciał zacząć pościg statku znajdującego się na północ od naszego okrętu. Automatycznie podczas tego pościgu i płynięcia na powierzchni ładowane są akumulatory, które używamy w zanurzeniu. Dzieje się tak dlatego, że w zanurzeniu nie można używać silników diesla. Będąc na widoku mapy taktycznej Shift plus 1, klawiszami Z oraz X jesteśmy w stanie przybliżać lub oddalać mapę. Oddalając mapę możemy sprawdzić, gdzie jest statek przeciwnika, o ile znajduje się on w zasięgu naszego pola widzenia.
W tej chwili zmniejszam prędkość naszego okrętu za pomocą peryskopu. Przy użyciu joysticka namierzam sam statek. Literką G otwieram ogień z działa pokładowego. Obawiam się, że statek, który ścigałem, może okazać się niszczycielem. Zbliżając się do niego, zauważyłem, że kieruje się on centralnie na nas. Dodatkowo słyszałem huk dział. W takim przypadku dobrze zanurzyć się na głębokość peryskopową i można spróbować wystrzelić torpedę w kierunku zbliżającej się korwety czy niszczyciela. Niesie to za sobą pewne ryzyko. Zostając na głębokości peryskopowej, mogę nie zdążyć uciec, jeśli już sam niszczyciel czy korweta nadpłyną nad okręt. Dodatkowo bardzo trudno jest trafić jednostkę, którą widzimy od dzioba. Jeśli tylko jednostka zmieni kąt natarcia na nas, automatycznie torpedy nie trafią celu. Nam ten manewr i ta taktyka się udała. Tak więc to, co widzimy w tej chwili na mapie, to jest oddalająca się nasza torpeda. Nam jedyne, co pozostało, to zakończyć misję, która jest pełna sukcesów. Tak więc zniszczyliśmy statki transportowe, kontenerowce oraz jednego niszczyciela. W tej chwili wpisuję swój nick, nowy80Retro. 23 200 ton to dosyć dobry wynik, jednak zbyt niski, aby nasz wyczyn został odnotowany na tablicy najlepszych wyników. Ostatnia misja, którą pokażę w tym materiale wideo, będzie to trzecia misja przy podejściu do konwoju. Będzie ona na tyle utrudniona, że będzie odbywała się w godzinach nocnych. Automatycznie nie będziemy mogli używać do ataku peryskopu bojowego. Będziemy dokonywać torpedowania, będąc na powierzchni i używając do tego lornetki. Patrząc od strony czysto historycznej, w nocnych patrolach dokładnie w ten sam sposób odbywały się ataki na konwoje. Często uboty podchodziły nie od strony świecącego księżyca, a od strony ciemniejszej, także będąc na powierzchni ograniczały widoczność samemu konwojowi, ewentualnie korwet czy niszczycielom ochraniających je. Przebywając w centrali okrętu widzimy włączone czerwone światło. To czerwone światło było często używane podczas ataków na konwoje czy podczas manewrowania w godzinach nocnych. Ograniczało to widoczność naszego okrętu wrogim jednostkom, jednocześnie nie narażając oczu marynarzy na warunki skrajnego oświetlenia wewnątrz okrętu oraz całkowitego braku tego oświetlenia na pomoście obserwacyjnym. Jak widać, widok z lunety obserwacyjnej zamontowanej na mostku obserwacyjnym jest bardzo zbliżony do tego, który widzieliśmy wcześniej, używając peryskopu. Przełączając widok na mapę taktyczną, gdzie widzimy wszystkie jednostki, które znajdują się w obrębie obserwowanego terenu z mostku, możemy wywnioskować, która jednostka jest jednostką ochraniającą cały konwój. O ile same jednostki, które przewożą różnego typu dobra, towary potrzebne do prowadzenia wojny, płyną w tym samym kierunku, o tyle jednostka ochraniająca zazwyczaj pływa na obrzeżach lub dookoła tych jednostek. Strzelając torpedami warto przynajmniej jedną poświęcić, aby zniszczyć jednostkę ochraniającą. Jeśli nam się to uda, automatycznie pozostałe statki będące w konwoju zostają bez ochrony. Oczywiście w kolejnych misjach czy patrolach tych jednostek ochraniających będzie więcej, tak więc cała taktyka jeszcze bardziej się skomplikuje. Zaczniemy unikać jednostek w zupełnie inny sposób, ale o tym będę informował w kolejnych filmach tego cyklu. Jak widać, po strzelaniu konwoju torpedami jednostka ochraniająca, jak tylko się zorientowała, że w pobliżu konwoju jest okręt podwodny przeciwnika, zaczyna go szukać i płynąć w jego kierunku. Niszczyciel płynący w naszym kierunku, widzimy w tej chwili jedynie jego dziób skierowany w stronę naszego okrętu podwodnego. Pozwolę sobie na ostrzelanie go z działa pokładowego, nie zanurzam się. Wiem, że w tych pierwszych misjach te Niszczyciele stanowią dosyć łatwy cel. W regularnym patrolu i przy ustawieniach bardzo realistycznej rozgrywki na pewno bym sobie na to nie pozwolił, gdyż wiązałoby się to z większym ryzykiem. Nie mam w tej chwili w wyrzutniach dziobowych załadowanych torped, więc jedyne, co mi pozostało, to atak statków w konwoju poprzez użycie działa pokładowego. W ten sposób spróbuję zniszczyć wszystkie statki, które jeszcze w tym konwoju się znajdują, a nie zostały zatopione. Statki z największą wypornością to zazwyczaj tankowce. Zniszczenie ich daje najwięcej punktów, czyli de facto najwięcej zatopionych ton. Ta misja już dobiega końca. W kolejnym odcinku postaram się opisać funkcjonalność wszystkich urządzeń znajdujących się na okręcie podwodnym, w jaki sposób planować wydatkowanie zasobów okrętowych, szczególnie jeśli bierzemy pod uwagę pełne patrole. To już wszystko, co zaplanowałem w tym pierwszym odcinku cyklu. Jako materiały uzupełniające proponuję zapoznać się z artykułem, który umieściłem na retronagazie.eu. Życzę wszystkim wilkom morskim udanych łowów. Cześć!